Cześć, tu Kayla z kanału Kayla po godzinach. Chciałam Wam dzisiaj pokazać moje zakupy, które zrobiłam w sklepie Maremi Small Art. Pewnie znacie kanał Maremi, jeżeli nie, to koniecznie tam zajrzyjcie, bo Marta w swoich filmach pokazuje krok po kroku, jak powstają jej prace i można się od niej wiele nauczyć, nie tylko jeśli chodzi o technikę, ale również podejście do tworzenia. Marta w swoich pracach używa między innymi produktów, które sama zaprojektowała, a te produkty można znaleźć w jej sklepie i ja właśnie na kilka tych produktów się skusiłam. Po pierwsze, spodobały mi się szablony. Tutaj są dwa szablony jej autorstwa. Nie mogłam podobnych znaleźć nigdzie indziej, więc skusiłam się te zakupy, chociaż przesyłka z Irlandii jest może troszkę droższa niż, niż z naszych sklepów tutaj, ale uznam, że raz mogę sobie pozwolić na taką przyjemność. To są właśnie takie szablony. Ten to jest taka kratka diamentowa, taki no, niespotykany wzór, a drugi to są cegły, ale nie cegiełki są tutaj, będą tutaj malowane czy, czy robione z masy, ale fugi pomiędzy, czy zaprawa pomiędzy cegiełkami. Też nie udało mi się znaleźć takiego wzoru gdzie indziej. Wiem, że Prima też miała podobny wzór, ale chyba już jest on wyprzedany. Dlatego też stwierdziłam, no raz w życiu mogę się skusić na zakupy w Irlandii. Skoro już kupowałam dwa szablony, to żeby nie był to jedyny zakup, zdecydowałam się jeszcze na zestaw papierów ryżowych. Takich zestawów było kilka do wyboru. Ja się skusiłam właśnie na ten, chociaż tak troszeczkę w ciemno, bo widziałam tylko fragmenty papierów. Zobaczymy, co tu jest w środku. Przyznam się, że otwieram go pierwszy raz i razem z Wami będę go oglądała po raz pierwszy. A więc mamy tutaj wzór w motyle, różne cytaty i napisy. Między innymi jest cytat z Marii Curie, tego nie wiedziałam. Maria Curie jest oczywiście moją idolką i bardzo się cieszę, że również, również jej słowa znalazły się na tym papierze. Tutaj wzór z kwiatami, zawijasami, ramki, drzwi i to już wszystko. I to były właściwie moje zakupy, ale kiedy otworzyłam kopertę, okazało się, że jest w niej dużo więcej rzeczy, ponieważ Marta zapakowała również trochę prezentów. Po pierwsze, e, kartka z podziękowaniem. E, myślę, że również e, te owady mogą zostać z niej wycięte i <laughs> mogą stanowić jakiś element dekoracyjny. E, papier z kwiatami.
Ramki. Kolejne kwiaty, tym razem niebieskie. I jeszcze jedne kwiaty. Drzwi. Ramka z cytatem. Kolejne kwiaty. Kolejne podziękowania. Również z kwiatami do wycięcia. Duża rama z, w środku z obrazkiem z kwiatami. Można będzie użyć ich razem albo odciąć i oddzielnie używać mapy, oddziel-, oddzielnie używać, y, ramkę oddzielnie to, co się w niej znajduje. Kolejny obrazek z drzwiami. Kolejna ramka z cytatem. I jeszcze jeden papier. Tak więc widzicie, że więcej tu jest gratisów niż faktycznych zakupów, przynajmniej jeżeli, jeżeli liczyć na sztuki. I takie mi się pytanie nasunęło przy okazji. Powiedzcie, co wy wolicie w sklepach, kiedy sklepy zaskakują Was gratisami? W niektórych sklepach wręcz spodziewacie się tych gratisów, bo wiecie, że taki jest tam zwyczaj. Czy też kiedy sklep robi promocję typu darmowa przesyłka albo obniżka na cały asortyment, albo na wybraną grupę produktów. Które promocje lubicie, które sprawiają Wam więcej radości, a które też są w Waszym przypadku bardziej skuteczne i bardziej skłaniają Was do zakupów. A to już na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego filmiku. Cześć!